Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój i dobro. Brat Robert Krawiec, kapucyn, krajowy asystent Grup Modlitwy Ojca Pio. Dzisiaj, drodzy, pochylimy się nad wartością, pięknem Słowa Bożego w życiu chrześcijanina, może wcześniej w życiu Kościoła i w życiu świętego Ojca Pio. Słowo Boże jest nam dane właśnie przez Pana Boga, to jest mowa Pana Boga do nas ludzi, a więc właśnie Słowo Boże jest wielkim darem. Święty Ojciec Pio, mówiąc o Słowie Bożym, o Piśmie, o Biblii, przyrównywał czy cytował świętego Grzegorza Wielkiego, który mówił, że księgi natchnione są podobne do obrazów w lustrze, które Bóg stawia na, przed nami, abyśmy się mogli w nie wpatrywać, zadziwiać, zastanawiać nad sobą, poprawiać z własnych błędów i przyozdabiać w cnoty. I tak jak człowiek często staje przed lustrem, aby się upiększać zewnętrznie, tak chrześcijanin często powinien stawać przed Bogiem, czytając Pismo Święte. A więc możemy powiedzieć, Pismo Święte to jest takie zwierciadło, w którym odbija się wnętrze naszego serca, sumienia. Widzimy tam naszą brzydotę, ale także spostrzegamy swoje piękno. Z niego, ze słowa dowiadujemy się, ileśmy postąpili i wreszcie z niego, ze słowa poznajemy, jak dalecy jesteśmy od postępu. Święty Ojciec Pio mówi, dla chrześcijanina to dojrzałość wtedy jest, kiedy rozważamy Słowo Boże. Stale rozważać Słowo Boże i druga właśnie rada, wykonywać wszystko dla chwały Bożej. Święty Ojciec Pio cytuje świętego Pawła Apostoła: Słowo Chrystusa niech w was przebywa z całym swym bogactwem, z wszelką mądrością. Nauczajcie i napominajcie samych siebie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha. List do Kolosan, trzeci rozdział, szósty werset. A więc słowa Boga kierują naszym życiem i nauczają wzgardy dla zła i próżnej chwały i bogactwa świata. Nauka Boża ma zamieszkać w nas z całą obfitością. To osiąga się przez systematyczne czytanie, rozważanie i praktykowanie Słowa Bożego. I druga rada Ojca Pio jest ta, by wykonywać wszystko dla, na chwałę Bożą. A więc po prostu wszystko, cokolwiek działacie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Również list do Kolosan, trzeci rozdział, siedemnasty werset. Serce Chrystusa oznacza Pismo Święte, które pozwala poznać Jezusa. Przed męką serce Zbawiciela było zamknięte, ponieważ Pismo Święte było niejasne. Pismo Święte zostało otwarte po męce Jezusa i zesłaniu Ducha Świętego, aby ci, którzy je teraz rozumieją, widzieli i rozeznawali, w jaki sposób powinny być interpretowane proroctwa. Napisał właśnie autor Orygenes, ojciec Kościoła. Święty Hieronim, znamy jego słowa, który stwierdził: niech w twoich rękach będzie zawsze ta księga Pisma Świętego, która poprzez lekturę niech będzie pożywką dla twojej duszy.
Kochaj czytanie Pisma Świętego, jeśli chcesz być miłowany przez Bożą mądrość, jeśli chcesz, aby ona cię strzegła i wzięła w posiadanie. Znamy te słowa świętego Hieronima, żyjącego w trzecim i czwartym wieku, na przełomie trzeciego i czwartego. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością samego Pana Jezusa. A więc jeżeli nie znamy Ewangelii Nowego Testamentu, mało znamy Pana, kim On jest, jaka jest Jego wola, kim my jesteśmy, czego Pan Bóg oczekuje od nas. W czytaniu Słowa Bożego, w praktykowaniu przyjaźni ze Słowem Bożym są takie różne etapy. Najpierw właśnie czytanie Pisma, medytacja, czyli zastanawianie się, modlitwa później, do czego to Słowo nas zaprasza, kontemplowanie, czyli trwanie w takiej zażyłości z Panem Jezusem, no i praktykowanie tego Słowa. Przez lekturę Pisma Świętego i dobre książki szukamy Boga, stwierdził ojciec Pio. Przez modlitwę, medytację znajdujemy Go. Przez modlitwę pukamy do Bożego Serca, a przez kontemplację wchodzimy na, do teatru Bożych piękności. Każdy święty, jeżeli chciał wzrastać, zaczynał od Słowa Bożego. A więc nawet święty Augustyn usłyszał: Augustynie, bierz i czytaj. I tak zaprzyjaźnił się święty Augustyn, późniejszy wielki święty, ze Słowem Bożym, z mową Pana Boga do niego, do nas. Czym jest Słowo Boże? Bóg jest naszym Bogiem, nasze serce jest Jego domem. Mówi się, że Słowo Boże, mowa, właśnie list miłosny Pana Boga do nas. Pan Bóg poprzez Słowo Boże zapewnia nas o swojej obecności, o miłosierdziu i działaniu w nas, w ludziach, w świecie. Święty Ojciec Pio stwierdził, jeśli wydaje się wam, że Bóg was opuścił, oznacza to, że to my odwróciliśmy się od Niego. Jak często zamykamy przed Nim drzwi naszych serc, ale i wtedy On sięga ręką, by nas ratować, aby nas za- zatrzymywać, staczających się prosto ku przepaści. Jest takie piękne stwierdzenie, że albo Słowo Boże trzyma nas daleko od grzechów, albo grzechy, bo trzymają nas daleko od Słowa Bożego. Jeżeli właśnie chcę mieć Ducha Chrystusowego, żyć łaską Bożą, pragnieniami, motywacjami Pana Jezusa, mieć Jego styl życia, to właśnie poprzez Słowo Pan Bóg zmienia moje myślenie, nasze myślenie, nasze motywacje. Pomagaj sobie w tym trudnym czasie, stwierdził święty Ojciec Pio, przede wszystkim przez lekturę Księgi Świętej. Bardzo pragnę widzieć siebie i Ciebie sięgającą po nią w każdej trudnej sytuacji. Ta lektura dostarcza dla duszy wybornego pokarmu i sprawia owocowanie na drodze doskonałości.
Czasami mówimy Panu Bogu, że nam ciężko, że nie rozumiemy, co się dzieje, jaka jest Jego wola, ale właśnie nasza Biblia jest zamknięta. Mówimy do Pana Boga, ale często nie pozwolimy Panu Bogu mówić do nas, ponieważ nie wczytujemy się w Słowo Boże, w Księgę Psalmów, w Ewangelię, w listy apostolskie, a więc właśnie nie otwieramy mądrości Bożej, Słowa Bożego. Człowiek jest tak skonstruowany, jak ktoś powiedział, że ma jedne usta i dwoje uszu, a więc dwa razy więcej powinniśmy podczas modlitwy słuchać Pana Boga niż mówić do Niego. Posłuszeństwo Panu Bogu, czyli posłuchać Pana Boga. Święty Ojciec Pio napisał, w modlitwie i rozmyślaniu to my mówimy do Boga, podczas gdy w czasie świętego czytania przemawia do nas Pan. Chrześcijanin, jeśli chce wydawać owoce dobrych uczynków, powinien czytać to słowo. Ojciec Pio często powtarzał, staraj się, staraj się cenić to duchowe czytanie, a doświadczyć w sobie duchowych owoców odnowy. Jednak przed rozpoczęciem lektury wznieś umysł ku Panu i proś Go, by sam kierował Twym umysłem, by przemawiał do Twego serca i poruszał Twoją wolę. Pierwszorzędnym autorem Pisma Świętego jest Duch Święty, stąd właśnie pomodlić się, poprosić Pana o pomoc, aby właśnie to słowo do mnie przemówiło. Święty Ojciec Pio bardzo często powtarzał, że aby naśladować Pana Jezusa, trzeba nieustannie rozważać Jego życie. Tak więc pilnie badaj życie Pana Jezusa, Jego świętą naukę, a następnie naśladuj Jego święty i świetlany przykład, który On nam daje za wzór w Piśmie Świętym. I stwierdził stygmatyk, jestem przerażony stratami, jakie ponoszą dusze zaniedbujące czytanie Księgi Świętej, Pisma Świętego. Gdybyśmy byli penitentami, Ojciec Pio byłby naszym kierownikiem duchowym, zapewne zalecałby nam codzienne czytanie Słowa Bożego, zastanawianie się rozumne, co Pan Bóg chce nam powiedzieć, jaka jest wola Boża, kim jest Pan Bóg, do czego my jesteśmy przeznaczeni. Święty Ojciec Pio często praktykował, żeby chrześcijaństwo było świadome, żebyśmy byli świadomymi chrześcijanami, katolikami. Słowo podnosi nas do spraw nadprzyrodzonych, stąd stygmatyk radził, aby je czytać. Bez płomienia napisał, bez płomienia Bożej miłości duch człowieka obniża się ku poziomowi zwierzęcemu. Miłość i łaska Boża podnoszą człowieka aż do tronu Boga. Żadna dusza nie może kochać Boga w sposób godny Pana. Bóg sam poleca nam kochać siebie na miarę naszych sił. Kiedy czytam Słowo Boże, to Pan Bóg wprowadza mnie w ogród swoich tajemnic. Właśnie jakby w swoją osobę uchyla rąbka, otwiera właśnie bramy, drzwi mojego umysłu, twojego umysłu, serca. I kiedy człowiek czyta, właśnie uczestniczy już mentalnie, duchowo w życiu Bożym.
Chrześcijanin ocenia wszystko właśnie w odniesieniu do Słowa Bożego, do wieczności. Jak możemy wiedzieć, co się Panu Bogu podoba, jeżeli za mało czytujemy właśnie mowy Bożej, Słowa Bożego? Piękną modlitwą są psalmy, brewiarz, liturgia godzin i tutaj zachęcam, jeżeli ktoś może, do odmawiania może liturgii godzin, jutrznia, nieszpory, bo przecież Słowem Bożym odpowiadamy nas właśnie Panu Bogu. Bóg daje nam natchnione słowo, Księga Psalmów. Jestem radosny, chcę wielbić, są psalmy dziękczynne, właśnie pochwalne Pana Boga. Jestem właśnie no, grzeszny, chcę pokutować, mogę wybierać sobie psalmy pokutne, psalmy prośby, zawierzenia, zaufania, a więc Słowo Boże natchnione, tym słowem Kościół modlący się brewiarzem, liturgią godzin odpowiada. Dzisiaj jest propozycja brewiarze dla świeckich, można się jakby posiłkować no, Słowem Bożym i myślę, że to jest piękna modlitwa. Doczesność to czas takiego wykonywania czy pracy nad sobą. I właśnie robimy, czy pracujemy nad sobą według schematu, projektu Słowa Bożego, żeby Pan Bóg przeprowadzał delikatny sąd nad nami, nad naszymi motywacjami, naszym sumieniem przez Słowo. Jeżeli teraz damy się osądzić Słowu Bożemu, nie będziemy kiedy indziej no, sądzeni, bo będziemy już przygotowani do tego, aby spotkać się z Panem. Święty Ojciec Pio stwierdza, nie sprowadzajmy naszego szczęścia do cieszenia się tylko kwitnącym zdrowiem, bo inaczej będziemy podobni do tych głupich światowców, którym nie dano poznać niebieskich tajemnic. A więc czytać Słowo Boże mamy wytrwale i systematycznie, pomimo licznych przeszkód, przeciwności. Ojciec Pio mawiał, nie lękaj się różnych nieczystych wyobrażeń, które przychodzą ci do głowy, ale pogardzaj nimi zawsze, nie walcz z nimi wprost, ani nie martw się z tego powodu, ale niech twoje myśli zawsze dążą do Boga, a nigdy nie przegrasz. Kiedy człowiek czyta Słowo Boże, może przejść przez takie dwa obszary. Pierwszy obszar, Ojciec Pio mówił, to są właśnie te negatywne uczucia, myśli bluźniercze, nieczyste, jakieś pokusy przeciw wierze i to trzeba przetrzymać spokojnie, odnosząc się do Pana Boga. Kiedy czytamy później Słowo Boże, może być drugi etap, że przychodzą nam dobre myśli, a więc jakieś planowanie, zakupy i tutaj też trzeba umiejętnie odnosić się do Pana Boga. I kiedy człowiek przetrzyma jedno i drugie, jakby przepracuje, będzie się koncentrował na Panu Bogu, to później będzie czytał Słowo Boże, będzie tym Słowem właśnie żył, praktykował. Wiemy, że czytając Słowo Pana Boga, okazujemy miłość Bogu, bo gdybyśmy byli w gronie uczniów Pana Jezusa, to przecież najpierw Pan Jezus mówił, przemawiał, pouczał, głosił Ewangelię, czyli dobrą informację, dobrą nowinę. I posłuszeństwo, miłość do Pana Jezusa polegałaby na słuchaniu Jego i stosowaniu tej nauki. Kto słucha i stosuje i żyje tym słowem.
A więc najpierw trzeba słuchać, czytać, żeby później rozumieć, żeby po prostu żyć tym Słowem Bożym. Słowo Boże jest jak miecz, często właśnie obustronnie ostry i komu się mówi to słowo, to słowo może ranić motywację, jakby pokazywać, obnażać, ale także głosiciela, tego, który mówi. I właśnie Słowo Boże na początku jest jak orzech, jak święci mawiali, a więc właśnie twarda skorupa, niezrozumiała. Ludzie często mówią, że na początku, kiedy czytają Słowo Boże, nie mogą zrozumieć, ale później, kiedy wchodzą wiernie, wytrwale, mają jakiś fragment Słowa Bożego i krótkie rozważania, później właśnie to Słowo Boże jest dla nich pokarmem, jest napojem, jest właśnie takim życiem, że to Słowo ich inspiruje, że Pan Jezus, Pan Bóg zapewnia o swojej obecności przez to Słowo Boże. Słowo Boże właśnie jest jak twierdza. Jeżeli zachowasz Słowo Boga, ono z kolei ciebie zachowa. Możemy powiedzieć, że kiedy napełnimy się Słowem, obecnością, łaską Pana Jezusa, no to wtedy jest ten system odpornościowy przed wirusami grzechu, zła. Święty Ojciec Pio bardzo pięknie mówił, że do nas należy, i przyrównał tutaj do pracy rolnika za jego czasów, do nas należy właśnie zbierać kamienie i wyrywać chwasty z naszego pola umysłu, serca, więc te grzechy, wady, które mamy, do nas należy zbierać te kamienie grzechów, zła i wyrywać chwasty. Do Pana Jezusa należy siać, pielęgnować, podlewać i dawać wzrost. A więc jeżeli jest ta współpraca, że człowiek chce słuchać, czytać Słowo Boże i usuwa te przeszkody, grzech śmiertelny, jakieś wady i pozwala Panu Jezusowi obsiewać swój umysł, serce, no to wtedy będzie właśnie wydawany plon, będzie właśnie człowiek, każdy z nas owocował. A więc zachęcam siebie, drodzy, i was do tego, byśmy sięgali po Słowo Boże, byśmy nim żyli, byśmy częściej miłowali Pana Jezusa właśnie przez słuchanie, czytanie, modlenie się. Ile czasu mamy na oglądanie telewizji, różnych komunikatorów, Facebooków i tak dalej, a ile czasu poświęcam Słowu Bożemu. Pan Jezus czeka, by do mnie mówić, czeka, byśmy właśnie nabierali Jego nauki, byśmy żyli, kierowali się, stosowali. Jeżeli nie znam Pana, nie czytam Jego słowa, to nie wiem, jaka jest Jego wola, nie wiem, co Pan Bóg ode mnie oczekuje. Niech Słowo Boże będzie codziennie w naszym życiu obecne, sięgajmy po nie, módlmy się nim, a wtedy doznamy takiego duchowego rozwoju, jak święty Ojciec Pio mówił, przy Panu w Jego nauce będziemy wzrastać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.